To, o czym będę mówiła, to będę mówiła o um, tym, jak patrząc na taki end-to-end, czy od początku do końca cały proces sprzedaży, jak połączyć działania sprzedaży z marketingiem, a raczej jak ułożyć tak naprawdę tą współpracę na poziomie nie tylko generowania leadów i oddawania leadów do, do sprzedaży, ale faktycznie biorąc pod uwagę online, technologie, różne rozwiązania, które dzisiaj mamy, które są na wyciągnięcie ręki praktycznie każdego z nas, bo to są już, to są już po prostu łatwo dostępne rozwiązania, jak ułożyć po prostu cały ten proces, aby zaoszczędzić czas sprzedawców za, i ten czas można było wykorzystać po prostu na domykanie większej ilości transakcji. Również będę mówiła o tym, że nie tylko z punktu widzenia całego procesu, narzędzi, które można wykorzystać, w których miejscach je włożyć, które elementy całego procesu sprzedaży faktycznie można zautomatyzować i w jakich przypadkach, bo też biorę pod uwagę to, że każdy biznes i specyfika biznesu pod kątem grupy docelowej i wartości transakcyjnej, którą mamy, też niesie ze sobą czynniki, na które trzeba zwrócić uwagę, tak? Bo co innego jak sprzedajemy produkt, który jest, który kosztuje kilka tysięcy, a co innego jak sprzedajemy produkt, który na przykład kosztuje kilkaset tysięcy, jest na przykład do klienta premium, więc ten aspekt również będę poruszała, jak wziąć pod uwagę cały proces i włożyć go w kontekst jakby naszego, naszej grupy docelowej, naszego klienta i naszego biznesu, który prowadzimy. Natomiast poruszę też taki temat, w którym dosyć ostatnio dosyć dużo ze względu na jeden z naszych projektów biznesowych siedzimy, mianowicie taki prawdziwy A I i to, na jakim etapie jest technologia, na jakim etapie dzisiaj już się pojawia już taki jedno z pierwszych rozwiązań, które się pojawiło, gdzie mamy z, wsad dużej ilości informacji, zaczyna tak naprawdę technologia z nami rozmawiać, już nie człowiek. Czyli też będę mówiła o tym, w jaki sposób, i nie mówię tutaj o wersji pisanej, tylko o wersji mówionej, więc też będę mówiła o tym, jak A I będzie z mojej percepcji, mojego punktu widzenia wpływało na sprzedaż, co to będzie oznaczało, jeżeli chodzi o sprzedaż z wykorzystaniem rozwiązań online'owych. Um, więc też tą perspektywą się podzielę, um, co my widzimy, co my już planujemy w naszych działaniach, na przykład patrząc na e, te rozwiązania, które na rynku się pojawiają, um, czy są na wczesnym etapie i za chwilę ten rynek po prostu już e, zaczną e, przejmować, więc również ten aspekt taki technologiczny będę poruszała, co to oznacza dla nas jako przedsiębiorców z punktu widzenia um, układania sprzedaży w naszych firmach.